Pokażę Wam gazetkę M S P. W prezencie jest trzysta trzydzieści Star Coquins i włosy oraz wiosenna stylizacja. To to jest fajne. I tutaj jakiś test przyjaźni. Dobra, tutaj jest kod, ale i tak tego nie użyjecie, bo to można użyć tylko raz, a ja już użyłam. Tutaj jest jakaś przyjaźń na ekranie na temat filmów, na topie. Tutaj jakiś top model. Tutaj reklamacja filmów jakichś użytkowników na M S P. Tutaj jakiś komiks, który jest beznadziejny, więc nie będę wam czytać. Kim jesteś w swojej paczce, jakieś tam testy. Kim jesteś, mi wyszło pocieszycielka. I tutaj jest, ale najfajniej, ale tutaj jest fajne, no bo tutaj jest przepisy. Truskawkowy raj i czekoladowe babeczki z truskawkami. Przeczytam wam to w następnym odcinku. Bardzo mi się podoba ta stylowa. To jest ładne. Ale to, to jest badziewie. Masakra. Tutaj jakieś między gwiazdami, różne takie, takie różne, nie wiem, co mówią gwiazdy. Tutaj śmiechu warte, śmieszne dowcipy. To też przeczytam wam w następnym odcinku. Tutaj są, y, zaprojektuj koszulkę dla swojej B F F. To jest taki konkurs, że można zaprojektować, y, koszulkę B F F. B F F to jest przyjaciółka, jakby ktoś nie wiedział. Tutaj jest rozwiązanie konkursu z numeru cztery dwadzieścia. Te rysunki, nie chcę tych osób obrazić. To jest ładne. Niektóre są ładne, a niektóre są beznadziejne. Tak wam powiem. Więc ogólnie w gazetkach oszukują. Oszukują w konkursach, wybierają na wierzchu wszystko, co tam y, losują, biorą i, i wygrywają. To jest nie fair. Tutaj jest y, co słychać na Movie Star Planet i Beauty Cleaning. I to jest o makijażach. Tutaj jest jakiś plakat, jakieś Billie Eilish, której zupełnie nie znam.
Akurat jestem na dworze, dlatego tak źle widać, ale na balkonie jestem i fajnie. Tutaj są światowe stolice mody, Ateny, jakieś tam. Choć ja się nie interesuję modą, więc nie wiem, czy tą gazetkę jeszcze raz kupię. Piszcie na Instagramie, czy w ogóle chcecie taki następny odcinek z gazetą M S P, czy nie, bo ja bo po prostu mi się ta gazetka nie podoba, a od was to zależy, czy chcecie, czy nie. Tutaj jest, jakich masz przyjaciół na M S P. Ja tam nie wiem, bo ja z nikim się nie przyjaźnię przez internet. Tutaj jest film i muza, nie przegap, na temat muzyki, różnych, różnych autorów muzyki. I tutaj jest w ilu procentach przypomina swoją mamę. No i to wszystko. W następnym gazecie będzie to, y, takie prezenty i jak, i to od was zależy, czy mam następny numer kupić, czy nie. Ogólnie powiem wam, że ta gazetka to za przeproszeniem badziewie, ale ogólnie troszkę fajnych rzeczy jest, bo te przepisy były fajne, niektóre looki też były fajne. Gazetka trochę jest fajna, ale dużo jest rzeczy takich beznadziejnych. Od kiedy to człowiek y, ma kolczyk na nosie, to mi się nie podoba właśnie. Ale to, to mój gust. Niech, nie chcę obrazić innych, co lubią właśnie takie, takie stylówę, ale mi się nie podoba. Więc też w następnym odcinku wam pokażę, jak wygląda w ogóle ta stylowa w tej grze i jak wygląda w nim Movistar, więc bądźcie ze mną na bieżąco. No to pa!